Dziewczyny? Króliczki rządzą! Dziewczyny? Żaby są niepokonane! Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Diana, mam pomysł. Ja też. Dobra dziewczyny, porozmawiamy na treningu. Timur, nie obrażaj się na mnie. Wiesz, że czasami mam problemy. Teraz mam problemy z moją siostrą.
To co, teraz nie będziemy się widywać przez Danę?
Timur, jesteś taki dziwny.
Dobra, Dana jest w drużynie żab, zapomnijmy o tym.
Nie, nie zapomnijmy o tym. A niech to. Dana wrzuca zdjęcia z żabami. Diana, nie będę ci pokazywać, żeby cię nie zasmucić.
Te żaby są strasznie irytujące.
Tak, przeciwnicy zawsze tacy są.
A może pójdziemy dzisiaj na spacer?
To samo myślę, może pójdziemy na spacer.
No... Czy zebraliście się tutaj specjalnie, żeby demonstrować swoje uściski? To nie park dla zakochanych, tylko szkoła. Więc przestańcie się przytulać w naszym towarzystwie. O, szczury są zazdrosne.
Nie martwcie się, pewnego dnia będziecie mieli chłopaków.
Wątpię. Tak, są takie złe. Zobaczcie, Dana. Taka zarozumiała, że nawet się nie przywitała. Żaby ją zmieniły. Dziewczyny, Dana jest sama. Chodźcie, mamy czas, żeby z nią porozmawiać. Raczej cię nie posłucha. No proszę, młodsza siostra jest mądrzejsza od starszej. <laughs> Ha, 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 bardzo śmieszne. Szczury, zajmijcie się swoim życiem, jesteście irytujące. Mów mi więcej, białowłosa. Trzeba było im powiedzieć, z jakimi facetami rozmawiamy w internecie. Jana, w internecie wszystkie zdjęcia są przerobione w Photoshopie, to nie są prawdziwi ludzie. Przegrywy, o co chodzi, w co gracie?
W Diana Stories to doskonała gra.
W Diana Stories to doskonała gra.
Super historie tajemnicze.
Tak, mam nowy rozdział. Sąsiad Dima flirtuje z Dianą. Kim on jest? Co to?
Browiast nie Dima, Dmitri.
Nieważne, kim on jest.
Super przegrywy, ja też gram w tą grę. Na następnym poziomie jest jeszcze więcej super rzeczy.
Aha.
Aha. Ja bym chciała być w takiej grze. Ci chłopcy są tacy przystojni.
Gigi, mam wstać i wyjść?
Nie, browasty, spokojnie, ja nie jestem w tej grze.
Ma ktoś ładowarkę, mam 3%.
Nie mam, znowu ktoś tu podrywa Dianę.
Cześć, przegrywy. Cześć, Dana. Musimy porozmawiać. Dana, Diana to twoja siostra. Posłuchaj jej, ona ci chce doradzić.
Dana, jesteś taką małą dziewczynką, ładną i mądrą.
O czym mam z wami rozmawiać? Jestem w drużynie żab. Dana, cześć. Radzę ci posłuchać Diany.
Tak, siostra nie da ci złych rad.
Przegrywy, a co to za gra? Diana, przegrywy grają w grę, ty tam jesteś.
Nie mieszaj się.
Maja, to moja gra, Diana Stories. Jeszcze jej nie pobrałaś? Pobierz ją, link w opisie.
Diana, czytałaś pamiętnik Blondie?
Tak, przeczytaj sobie. Wiele się nauczysz i dowiesz się, czemu cię potrzebują. Diana, nie czyta się pamiętników przyjaciół. Są w nich tajemnice. Dana, zrozum, one cię wykorzystują.
Dużo wymyśliłaś im sloganów.
Mam już was dość. Ja mam teraz trening, moja ekipa na mnie czeka. Super, to pogadane. O wow, ktoś ze mną flirtuje. Maja, nie ekscytuj się, Dana! Dobra, Kitty, nałóżmy trochę błyszczyku na usta i chodźmy na nasz trening. Nie chcę, żeby drużyna mojej siostry mnie pokonała.
Pewnie nie jest prosto, jak twoja siostra jest twoją przeciwniczką.
Timur, to bardzo trudne. Diana cały czas płacze. Kitty, powiedziałam ci to w tajemnicy, a ty dzielisz się tym ze wszystkimi. Nie rób tak.
O rany, telefon mi padł, ma ktoś ładowarkę, proszę.
Nie! Tomas, jak chcesz, mogę ci dać powerbanka Lady Bunny. Diana, nawet mi go nie dałaś, kiedy cię o to prosiłam. Kitty, już mogę ci dać, pojawiły się w sprzedaży.
A to dla nas darmowe?
Timur, możesz je zamówić. Link w opisie. To co przegrywy bierzecie? Mam 3. Weźcie, póki jestem miła. Naprawdę?
Naprawdę?
Za darmo?
Za darmo?
Chłopaki, biorę czerwony. Bierzcie. Dzięki.
Dzięki.
Niech wam służą. Super ładują telefony. Diana, ja chcę różowy. Kitty, jak będzie różowy, to ci dam.
Wow, 4 porty i szybkie ładowanie.
Diana, tylu facetów cię podrywa. Co? Powerbank Lady Bunny? Ja też chcę. Teraz mamy trening. Kochani, nie mam tutaj pudełka z powerbankami. Jak chcecie, zamówcie przez link.
W linku pod filmem, nie zapomnieć.
Dobra, Johnny, do zobaczenia później. Zamówisz dla mnie coś pysznego?
Jasne, ale najpierw zamówię sobie powerbanka, takiego zielonego.
Aleksa, straciłaś swoje szczęście. Ale jak to? Pisałeś do mnie.
Pisałem do ciebie, ale zaprosiłem Nancy na randkę.
Przykro mi, Aleksa, ale Kev się we mnie zakochał. Przykro ci? Nigdy w życiu. Przynieś mi trochę gorącej czekolady. Aleksa, nie martw się, w szkole jest tylu fajnych chłopaków. Fajnych chłopaków? Dima, chcesz się umówić? Ej, nie mam na myśli mojego, ale innych, samotnych chłopaków. Aleksa, Kev już dawno o tobie zapomniał.
Zapomniałem, nawet mi się nie śniłaś.
Co się stało, kiedy mnie nie było? Mówiłam ci, że biorę udział w konkursie. Jestem w szoku. Chcę gorącą czekoladę. Jest na mnie naprawdę zła. Nancy, uspokój się, trzymaj się Keva. Aleksa tak łatwo się nie poddaje.
A co jak Aleksa ze mną zacznie flirtować?
A jak zacznie z tobą flirtować, to mi powiesz, a ja z nią porozmawiam.
Witamy wszystkich. George przyszedł jako nasza ochrona. Mamy ofertę. Chcę zostać przewodniczącą szkoły. Znowu wy!
Znowu wy.
Tak, głosujcie na Taję. Jak na mnie zagłosujecie, w szkole będą darmowe automaty z gumami do żucia.
Głosujcie na nią, George lubi darmową gumę do żucia.
Ice, słyszałeś, jak będą darmowe automaty z gumami, to naszych nikt nie kupi.
Przyszła przewodnicząca w cudzysłowiu. Może tak koniec reklam?
Nie potrzebujemy maszyn z gumami, już je mamy. Jeszcze jedną czekoladę. Aleksa, to twoja trzecia czekolada. Jeszcze jedną.
Ice, nie popisuj się, będą automaty z gumą. Futboliści głosujcie, to będzie najmilsza przewodnicząca.
Nie najmilszy, ale sprawiedliwy. Tak, głosujcie na Taję, a ja będę jej prawą ręką. Same sobie jedzcie darmowe gumy, jest spoko bez przewodniczącego.
Bez przewodniczących nie ma problemu.
Nie zgadzamy się na żaden wybór.
Mamy już szczury i nam wystarczy. Oni mnie nie chcą wybrać.
Zaproponuj im co innego.
Mam pomysł.
Nie, to nie jest dozwolone.
Żaby?
Witaj, kapitanie Dana.
Witaj, kapitanie Dana. Żaby, czemu cała szkoła mówi, że mnie wykorzystujecie? Może coś przede mną ukrywacie? Blondie? Dana, oni cię okłamują, przecież jesteś naszym kapitanem. Razem układamy nowe hasła. Jesteśmy przyjazne, przyjazne jak nigdy.
Co się stało, dziewczyny?
Rozmawiamy z Daną. Żaby, nie musicie mnie okłamywać, nie powinnyśmy mieć przed sobą tajemnic. Dana, jak możesz w nas wątpić? Musimy sobie ufać. Nasze sekrety to twoje sekrety. Zawsze milczymy. Dobrze, dziewczyny, bo zaczęłam się martwić. Przygotujcie się do treningu. Tak, kapitanie Dano, musimy dzisiaj stworzyć kolejne fajne hasło.
Dziewczyny, co wy robicie? Jak wszyscy się dowiedzą, to będzie dla was koniec.
Jak nie rozgadasz, to nikt się nie dowie. Zak, cii.
Dana wszystko sama zrozumie niedługo.
Zespole, przebierzcie się. Tak, Dano.
Tak, Dano.
Trenerko Ebi, może naprawdę powinniśmy zabrać Danę do naszej drużyny. Zna się na cheerleaderingu, radzi sobie całkiem nieźle.
Nie, maskotko, już jej odmówiłam i jest w drużynie żab, jest tam kapitanem.
Ebi, nie rozumiesz, żaby na pewno po prostu kłamują Danę.
Maskotko, nie musisz mnie kłamać. Widziałam, jak Dana daje im w kość.
Ebi, Ebi, nic nie rozumiesz.
Maskotko, nie zmyślaj. Wołajmy króliczki, mamy już trening.
Ebi, tak za tobą tęskniłem. Maskotko, wyjdź.
Panie Mike, nigdzie nie idę, mamy niedługo trening.
Mike, powinieneś być na lekcjach, a nie na siłowni.
Zamówiłem po prostu dwa makarony i myślałem, że razem w końcu zjemy kolację. A ty, maskotko, nie popisuj się.
Mike, dziękuję bardzo, ale nie jem przed treningami. Musisz o tym pamiętać.
No tak, zapomniałem. Dobra, do zobaczenia w kawiarni po treningu, dobrze?
Zgadza się.
Lepiej niech pan przestanie gadać o makaronie i zadzwoni po króliczki, bo trening już się powinien zacząć.
Ten to uwielbia treningi.
Tak, Mike bardzo lubi. Też jestem w szoku. Dziewczyny? Króliczki rządzą! Dziewczyny? Żaby są niepokonane! Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Diana, mam pomysł. Ja też. Dobra, dziewczyny, porozmawiamy na treningu. Dziewczyny, wcale się nie spóźniłyście. Trening dopiero trwa 5 minut.
Przestańcie walczyć z żabami, dziewczyny.
Dobra, maskotko, proszę, chociaż ty przestań. Dziewczyny, raz, dwa, trzy, start! Wygrana! Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Jeszcze raz! Wygrana! Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Dziewczyny, myślcie o treningach, a nie o innej drużynie. To wybór Dany, Diana, musisz to zaakceptować. Nie, nie zaakceptuję tego. WYGRANA! Wygrana! Króliczki są najlepsze! Dziewczyny, z takimi treningami żaby Dany was pobiją. Jeszcze raz. Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają! Brawo! Jeszcze raz. Wygrana! Króliczki są super! Króliczki są najlepsze! Króliczki wygrywają!
Chłopaki, mam pomysł, jak pomóc naszym dziewczynom.
Jak?
Zwłaszcza Dianie. Ukradniemy pamiętnik Blondi, damy go Dianie, a ona przeczyta Danie i wtedy Dana zrozumie, że żaby ją wykorzystują. Od razu to będzie dla niej jasne.
To nie jest zbyt dobry pomysł.
A mamy inne opcje?
Nie.
To zaczynamy.
Posłuchaj mnie, Taja, nie zostaniesz przewodniczącą szkoły. A jak zaczniesz się popisywać, zrobimy wszystko, żeby cię wyrzucić z tej szkoły. Zrozumiałaś?
Szczury, nie chcecie może wyjść?
Chłopaki się przebierają, będziemy mieli trening.
To zły moment. Rozmawiamy. Nie mamy już z wami o czym rozmawiać. Albo się uspokoicie, albo was wyrzucimy, jasne? Szczury.
Dobra, wyjdźcie już stąd.
I kto to mówi?
Te dziewczyny są wszędzie.
Ta, jak kurz w szkole. Dobra, chłopaki, poszukajmy pamiętnika.
Nie pouczaj mnie, Johnny. Oto on, pamiętnik z tajemnicami żab. Diana mnie za niego wycałuje.
Timur, pamiętaj, że we trójkę po niego przyszliśmy. Dobra, chłopaki, musimy już iść, bo nas złapią. Pośpieszmy się lepiej.
Czego się boisz? Chodźmy do garderoby dziewczyn, ucieszą się.
Dziewczyny, jestem w szoku, jaka Ebi była dzisiaj surowa. Co się z nią stało? Tak, zrujnowała nasz trening. No dziewczyny, czasem się to zdarza. Dzisiaj po prostu nie miała nastroju. Przestańmy o niej gadać. Tak, zastanówmy się, jak uratować Danę z drużyny żab.
Poprosiłem dzisiaj Ebi, żeby przyjęła Dany do zespołu i niestety odmówiła.
Coś dziwnego dzieje się z Ebi. Dobra, przestańmy rozmawiać o Ebi. Musimy uratować Danę. Potrzebujemy pamiętnika Blondie. Dokładnie to chciałam wam powiedzieć. Jak super, że myślimy tak samo. Tylko jak go ukraść?
Dziewczyny, teraz będziecie w szoku.
Zrobiliśmy coś niemożliwego.
Koszykarze, to może porozmawiacie wy z Ebi.
Nie trzeba rozmawiać z Ebi. Dobra, koszykarze, chodźcie, pochwalcie się, co zrobiliście.
Podjęliśmy pewne ryzyko. Prawie nas złapali.
Ale udało się. Ukradliśmy Blondie pamiętnik.
Co? A, koszykarze, jesteście najlepsi! Jestem w szoku, my naprawdę myślimy tak samo. Chłopaki, jesteście najfajniejsi.
Oby były tam sekrety żab, przeczytacie je Danie, a ona to wszystko zrozumie.
Timur, jestem taka szczęśliwa, że jesteś moim chłopakiem. Co? Co tam jest? Jej pamiętnik jest pusty. Czy ona go nie prowadzi? Wygląda jak nowy. Niesamowite, Blondie nie jest taka głupia. Tak, a wygląda na taką naiwną. Moim zdaniem to była przynęta. To nic, chłopaki, będzie jeszcze szansa na kradzież pamiętnika żab. Ale ten notes trzeba odłożyć, żeby Blondie niczego nie zauważyła. Kochani, na pewno sprowadzimy dane z powrotem. Uwierzcie w nas. Jeżeli wierzycie, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa!